Dzień dobry. osiemnaście i pół tysiąca uczniów w całej Wielkopolsce rozpoczyna dziś zmagania z egzaminami ósmoklasisty. Dziś piszą język polski, a w kolejnych dniach to będzie matematyka i język obcy.
I język obcy.
Tak jest. Państwa i moim gościem jest dyrektorka Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Stanisława Staszica w Swarzędzu i od niedawna członek zarządu powiatu poznańskiego Elżbieta Nawrocka. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Pani to właściwie od rana jest już w pracy i to od wczesnego rana.
Od bardzo wczesnego rana, bo najpóźniej musiałam być o piątej trzydzieści, a o piątej czterdzieści trzy kurier już przywiózł pakiety egzaminacyjne.
Na razie tylko język polski.
Na razie tylko język polski.
Proszę powiedzieć, bo pewnie część słuchaczy nie wie, ja na przykład nie miałem egzaminu ósmoklasisty, miałem egzamin gimnazjalny, to się wszystko zmieniało. Co jest tak naprawdę na tym arkuszu?
Na tym arkuszu są teksty do przeczytania, są zadania do wykonania. Tak? Są zadania, które przenosi się, zadania zamknięte, zadania otwarte. Zadania zamknięte przenoszone są na arkusz odpowiedzi, a natomiast zadania otwarte trzeba, musi egzaminator przeczytać i ocenić.
Co musi wiedzieć uczeń?
Uczeń dobrze, żeby znał konstrukcję takiego testu, wiedział, z czym się będzie mierzył, żeby potrafił sobie rozplanować tą pracę w czasie, bo praca jest przecież od do godziny, tak? Więc to też musi wiedzieć.
To jest sprawdzanie wiedzy między innymi z lektur, jeśli chodzi o język polski.
Z lektur, między, jeżeli chodzi o język polski, ale to jest też taki trochę życiowy egzamin, bo z jednej strony mówimy, że to jest dodatkowy stres, z drugiej strony bez tych sytuacji stresowych no nie przygotujemy do dorosłego życia.
Stres na pewno, chociaż to jest egzamin, którego nie można nie zdać, prawda?
No nie można nie zdać, bo, bo otrzymuje się wynik taki, jaki się tam uzyskało. To ma to potem wpływ na wynik rekrutacji z punktu widzenia szkół ponadpodstawowych. To jest bardzo ważny egzamin, bo one przy rekrutacji na tym egzaminie, na wynikach tego egzaminu przede wszystkim się opierają. Dla uczniów jest to z jednej strony otwarcie drogi do tej, tamtej szkoły pierwszego wyboru, czy, czy szkoły drugiego, trzeciego wyboru, a jednocześnie, tak jak powiedziałam, egzamin życiowy, bo te sytuacje stresowe my musimy uczyć, jak sobie w nich radzić.
Dużo uczniów u pani w szkole podchodzi do tego egzaminu.
No w tym roku to jest w porównaniu do poprzednich lat mało, bo dwudziestu pięciu.
To są też Ukraińcy?
Tak, to są też dzieci ukraińskie.
To się jakoś znacznie różni?
Dzieci ukraińskie czy obcokrajowcy mają, mogą mieć inne, inne testy. To już jest też decyzja o dostosowaniu tego egzaminu. Może to być egzamin w języku polskim dla obcokrajowców, to są przede wszystkim Obcokrajowcy, którzy przed wybuchem wojny tutaj do nas przyjechali, no i dzieci te uchodźcy tak zwani wojenni, które mogą pisać po ukraińsku.
Ale także Ukraińcy muszą znać polskie lektury.
Tak, oni poznają polskie lektury, podwójne wyzwanie, zmiana alfabetu, nauka alfabetu, nauka języka polskiego, ale my prowadzimy już od maja dwudziestego drugiego roku, prowadzimy oddziały przygotowawcze, gdzie te dzieci, ta młodzież już, bo ósma klasa to już młodzież, młodsza młodzież, uczą się języka polskiego.
To pytanie i o polskie, i o ukraińskie dzieci. Widać, że się stresują?
No przeżywają na pewno, przeżywają na pewno. Wielki ukłon tu w stronę moich nauczycieli, w stronę wychowawczyni, który, w stronę pedagogów i pani psycholog, które gdzieś tam się pojawiają, rozmawiają, pracują z tymi dziećmi.
Czy w takim razie ten egzamin jest potrzebny?
Wspierają.
Skoro i tak nie można go nie zdać, skoro i tak potem jest ta wielka matura ważna, czy konieczny jest ten dodatkowy stres gdzieś tam w toku nauczania?
Yy, Czy dodatkowy stres jest potrzebny? Gdyby nie było egzaminu ósmoklasisty, to pewnie szkoły ponadpodstawowe taki egzamin by przygotowały.
Wstępny.
Wstępny, na pewno, bo musiałyby na jakieś, myślę, że na podstawie samych świadectw nie prowadziłyby rekrutacji.
A oceny nie mówią dość o kompetencjach ucznia?
Oceny mówią też bardzo dużo. Oceny mówią bardzo dużo i ja też stoję na stanowisku, że szkoły i ucznia nie można oceniać tylko i według jednego kryterium ocena cyferkowa. Dlatego, że powinniśmy tu spojrzeć, z jakiego poziomu wychodzimy, z kim pracujemy. I że sukces ma różną miarę. Sukcesem może być dostanie się do wymarzonego liceum, gdzie wymagania punktowe, procentowe są bardzo, bardzo wysokie, ale sukcesem jest też, że uczeń kończy szkołę, kończy potem szkołę branżową i funkcjonuje na rynku pracy, potrafi się z nim, na nim odnaleźć. To też jest sukces, mimo że to nie są najwyższe wyniki w skali ocen szkolnych.
Czyli nie oceniamy stricte po cyferkach, ale jednak stoi pani na stanowisku, że ten egzamin jest potrzebny.
Myślę, że jeżeli już ma być jakiś, to jest kwestia pewnie rozmów, ale to nie jest rozmowa jednorazowa, rozmów jakichś tam procesowych, które powinny się toczyć, jak przeprowadzać rekrutację do szkół ponadpodstawowych, bo jeżeli już ten stres ma się pojawić, to lepiej, żeby się pojawił tam, gdzie uczniowie to środowisko znają, gdzie znają nauczycieli, gdzie mają bezpośrednie wsparcie i wiedzą, do kogo się zwrócić, niż w nowym środowisku, jakim jest, jakim jest szkoła ponadpodstawowa. Ja należę do tego pokolenia, które było przyjęte do, do szkoły, do liceum na podstawie świadectwa.
Czyli zostaje egzamin w szkołach podstawowych. Za rok już ma być trochę inny, ma być podobno łatwiejszy, ale mi się wydaje, że my co roku słyszymy, że ten egzamin ma być łatwiejszy i łatwiejszy.
Tak, to, to myślę.
Zresztą odchudzona też zostaje podstawa programowa.
Tak.
To dobry ruch?
Podstawa programowa, tak. Podstawa programowa jest Przeładowana. Jest przeładowana pojęciami, zwrotami, nazewnictwem, często bardzo szczegółowo, do tego niedostosowane do końca podręczniki. Ja tu z perspektywy nauczyciela historii, kiedy wchodzę do ósmej klasy, otwieram podręcznik i mam wojnę w Europie, na Dalekim Wschodzie, w jednym temacie, iluś tam generałów, ileś miejsc bitew, gdzie dla mnie jako osoby, która kończyła historię, jak na to patrzę, to tak troszeczkę mnie od, odsuwa, bo to są same daty, same wydarzenia, same nazwiska. A co ma zrobić to dziecko?
A czy to nie jest tak, że ten problem jest trochę poza szkołą, że dzisiaj po prostu jest dużo więcej rozpraszaczy i te dzieci już nie są w stanie wchłonąć tyle wiedzy, co kiedyś?
Yy, nie, myślę, że nie. One wiedzę mają na wyciągnięcie ręki, bo mają ją w telefonie. Natomiast yy, im potrzebne są umiejętności.
Umiejętności.
Umiejętność wykorzystania tej wiedzy, którą mają. I teraz yy, myślenia yy, często takiego pomyśl inaczej. Yy, widzę, to jest tak jak na mapie. Widzę legendę, widzę znaczek, ale ja muszę tę mapę sobie gdzieś tam w głowie zwizualizować. I oni tak samo, widząc różne emotki, różne grafiki, yy, różne, różną symbolikę, oni muszą to umieć odczytać i wykorzystać. Uczymy dzieci w szkole i w mojej szkole w tej chwili pracujemy też nad takim projektem Ciepłe i Puchate. To jest bajeczka.
Ładna nazwa.
Taka przyjemna bajka o ciepłym i puchatym. Zachęcam do przeczytania i, i, i przeczytania swoim dzieciom, wnukom, czy komukolwiek słuchacze chcą przeczytać. Ale dzieci dostały tę bajkę z takim zamysłem, pomyśl inaczej. Czyli przenieś tą bajkę do szkoły podstawowej numer jeden i narysuj. A wychowawczyni ósmych klas jeszcze spróbuje podjąć wyzwanie pisania. Czyli pomyśl inaczej, masz tu konkret, ale przetwórz, bo pokaż swoją kreatywność i wykorzystaj to inaczej.
Czyli mniej czasu poświęcamy na nabywanie wiedzy, więcej czasu, żeby coś z nią robić.
Wiedzy, tak. Bo ta wiedza jest. Bo przecież teraz telefon komórkowy jest w każdej kieszeni czy torebce. Więc ona jest na wyciągnięcie ręki.
Ale żeby się nie dać oszukać, to musimy jednak coś tam wiedzieć, zanim otworzymy internet.
Musimy dużo wiedzieć. Musimy, musimy. Dlatego musimy mieć te umiejętności. I te umiejętności miękkie to jest to, co powinniśmy rozwijać w naszych uczniach, ale nie tylko. To jest też potrzeba pracy z nauczycielami i szkolenia ich w tym kierunku. Wchodzenia coraz głębiej w siebie. Ja w tej chwili rozmawiam z firmami szkoleniowymi, bo rozmawiałam nie dalej jak wczoraj, na temat szkolenia pod nazwą Co komunikuje uczniom wchodząc do klasy.
I co komunikuje uczniom?
No ja nie odpowiem jednym słowem, bo to już jest yy, praca na szkolenie, na warsztaty, ale żeby pokazać, że ja w określony sposób wchodząc, nawiązując kontakt, yy, patrząc na uczniów, witając się z nimi, ja im pewne informacje i te werbalne, i niewerbalne przekazuję.
To chciałbym, żebyśmy poruszyli jeszcze jeden wątek. To jest trochę pytanie do dyrektora, trochę też do członka zarządu powiatu.
Tak?
Wiemy, że mieliśmy ten powiększony rocznik, on już przeszedł do szkół średnich.
Tak.
To jest duży problem organizacyjny. Czy wy musicie zamykać szkoły, zwalniać nauczycieli?
W tej chwili to jest wszystko w toku. Natomiast y, chyba większe, nie chcę teraz oceniać w skali większy, mniejszy, ale aczkolwiek użyłam tego słowa. Problem to może być dla młodzieży, gdzie jest oferta tworzenia klas o różnych profilach i teraz pytanie, ilu będzie chętnych. Czy te oddziały się wszystkie otworzą, tak? Bo mówimy klasa szkolna, a oddział to już ten konkretny A B C, czy z konkretnym tam już specjalizacją. Czy one się utworzą?
Bo jeśli będzie za mało chętnych, to nie ma sensu robić lekcji dla kilku uczniów.
Nie, to nie, to nie, to nie. Dlatego, dlatego może potem się okazać, ta rekrutacja, ona nigdy nie przebiega jednorazowo, bo to jest ta rekrutacja uzupełniająca. Zobaczymy, jak to przebiegnie w tym roku. Ja po raz pierwszy będę stała z drugiej strony tej rekrutacji. Znaczy po raz pierwszy może szerzej, bo gdzieś tam uczestniczyłam w tym jako członek Komisji e, Oświaty w, w Radzie Powiatu Poznańskiego. Natomiast teraz troszeczkę szerzej. E, Ale mając, myślę, wiedzę tutaj, także tą dyrektorską, nauczycielską, gdzieś tam kiedyś rodzica, gdzie dzieci, gdzie córki startow- składały dokumenty do poznańskich liceów. Postaram się to wykorzystać tak, żeby to było z największą korzyścią, bo dobro dziecka powinno być naszym nadrzędnym celem. My, my dorośli budujemy im ten świat.
A co z nauczycielami? Oni do tej pory mogli sobie dorabiać w innych szkołach, bo po prostu było dużo klas, potrzeba było wielu godzin, teraz jest mniej. Ale z drugiej strony mówi się, że to jest grupa zawodowa, która się starzeje.
Tak.
Pracowników ubywa. Czy to naturalnie się rozejdzie po kościach, nie będzie problemu?
Mamy taką nadzieję, bo to, to trzeba wszystko przeliczyć, w zależności od tego, jakie oddziały w których szkołach się utworzą, jaki będzie, która szkoła jaki będzie miała nabór. Natomiast jeżeli chodzi o zawód nauczyciela, to rzeczywiście tak jest. E, Mamy no, tą średnią wieku dość wysoką. W szkołach pracuje spora grupa emerytów. Ośmielę się powiedzieć, że gdyby z części szkół odeszli emeryci, byłby problem z ciągłością, z taką płynnością ich pracy tych szkół.
To pewnie jest tak naprawdę temat na osobną rozmowę. Dzisiaj czas nam się kończy. Czego życzymy ósmoklasistom?
Powodzenia i jak najmniejszego stresu.
Jak najmniejszego stresu życzy nauczycielka historii, dyrektorka Szkoły Podstawowej numer jeden w Swarzędzu Elżbieta Nawrocka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja życzę powodzenia.